No, kolega chciał, żebym po prostu akurat w takim dziwnym miejscu zaczęli. Bo gram w Dropper i coś tam, coś tam. Dropper i e, zarazem Detran. Ty, przecież to jest takie proste. Czekaj, na co my mamy spaść?
No, widać właśnie.
Na co my mamy spaść? A, a bo tu jest jeszcze Detran.
Takie willa. No chodź.
No dobra, biegnę.
Ja już biorę Nexa, albo nie, dobra.
Lecimy.
Musisz na Kevina wpaść.
O, na Kevinka. No to dobra, to będzie prosto, bo ja wiem, którędy, tylko że teraz na Kevinka, dobra. Jestem. O. Coin. Następny poziom. Lomy! Jajko. Łaj, umarłem.
Jeszcze.
Ja umarłem, bo ja chciałem jajko sobie zebrać. Dobra.
Ej, widzowie, e, powiedzcie, jaki macie, num- jak, jaki macie level w Fortnite, bo ja mam już pięćdziesiąt ósmy.
Ej, i po w, część widzów na, e, odpisuje zerowy, bo my nie gramy w Fortnite'a.
O nie. O nie.
Ale nie zdziwiłbym się, nie zdziwiłbym się. A ja za chwilę idziemy robić Detrana?
Też. No.
Dobra. Fajnie, bo nie trzeba w ogóle wychodzić z gry, tylko no jest na tej samej mapie. Uuu. Bum, bum. Sorry, że, że są lagi, ale no to jest normalne, jak gram wieczor- w nocy. Czekaj, g- <clears throat> co, co jest? Na co my w ogóle? Ja nawet nie wiem, na co my mamy spaść.
E, chyba do wody.
Bo woda to jest jedna, jeden kwadracik.
Chyba. Nie mam racji do wody.
A. Poczekaj, ja muszę nagrać jeszcze streama. Bum. Poczekaj, mam taki fajny pomysł. Bum. Nie. Ja pokazać ci, jak powinno się wchodzić poprawnie. Co je...
Co?
Mm, ale fajnie.
Co?
Cofnęło mnie do poprzedniego.
Serio? Bo nie wziąłeś checkpointa.
Mm, serio. Serio, widzowie, patrzcie. Serio, serio. Widzowie patrzą, wejdź sobie na live'a, to zobaczysz. Jak to się przechodziło? Nie pamiętam.
Musisz spać do wody.
Miejsca zaskoczyć. To jest taki live przed świętami. Może z godzinkę będzie mieć max.
Max.
Let's go! Max, max godzinkę.
A masz jeszcze Rocket League'a?
Czy mamy jeszcze Rocket League'a? Nie no, wiesz, odinstalowałem pięć lat temu.
Ale czy, nie, chodzi mi o to, czy nadal masz go.
No tak, mam. Patrzcie widzowie, jak się wchodzi.
Zagramy?
Chuj, nie teraz. Teraz nagrywamy live'a z Fortnite, Battle Pass. I just, i just hit in ama my as. Kusy porządku.
Nie. Fortnite Battle Pass, I guess she, I my ass. Kurwa, P C, Giganiti, you better Fortnite Battle Pass. I like Fortnite, if you been Fortnite, it's next time.
Nie słuchajcie go, widzowie.
<laughs> Nie da się tego przejść.
On jest po prostu... Jak się nie da, jak ja właśnie to zrobiłem? To było proste.
Nie no, poczekaj, a ty jesteś. Nie, ja już z tobą nie będę grał.
No ja po prostu jest...
Ty czekasz.
Ja jestem na dole i sobie czekam na ciebie.
Aha. To jest nie do przejścia.
Przecież to jest easy. Wskakujesz do dziurki, a później jak już przelecisz przez pierwszą, starasz się lecieć tak. Później wystarczy, że po prostu będziesz lecieć w dół.
Ja nie umiem tu przedostatnią trafić.
Ja pier... Musisz jak już przesko...
Pierwszą i drugą.
Nie, bo jak już przeskoczysz, to musisz od razu autom y, lecieć y, na właśnie na tą dziurę. Jak już wskoczysz tam.
Ja do pierwszej nie umiem trafić.
Ja, ja pierdolę, kurwa.
No.
Przepraszam widzowie za moje słownictwo, no ale... Mo- mogę już iść dalej, please. Mm, dziękuję. Czekaj, czemu miałem przyczepną rękawicę?
Um.
Musimy się...
O.
Ło! To jest taki death run, ale do góry. Inaczej, w sensie tak to można nazwać. Death run, ale tak do góry.
Zedram teraz.
Się, ten dropper, ale do góry nogami, tak do góry. Sorry, pomyliło mi się, ale jest no późno, więc mam prawo. <clears throat> A, jestem prawie na górze. O powietrze też można się zaczepić, jakby co.
Jestem.
No znowu sześć.
Zostało, zosta, zostało mi osiem użyć.
A mi sześć. Co zrobiłeś?
Spadłem i muszę zaczynać od początku. Więc nie czuj się źle, ja się czuję gorzej. Przez muszę zaczynać.
No jest, udało mi się.
Teraz na mnie musisz poczekać. Widzowie, w sensie pewnie i tak y, obejrzycie ten y, zapis.
Połowę.
Nie, zapis, zapis, bo o tej godzinie to pewnie nikt już nie ogląda. Ale jak obejrzycie zapis, w sensie pewnie, ale ten, kto obejrzy oryginalnie, ten może z nami pograć. I proszę bez oglądania TikToków, by mi yy, praw autorskich nie wstawili.
No ja nie oglądam przecież.
Nie, ale jakbyś miał oglądać, to od razu informuję, żebyś nie oglądał, nie robił tego. Bo ja nie chcę, by, mi, by ten live był niedostępny tak jak ten z, z finału.
Dobra, dobra.
Kurde.
Co?
Yy, nie mogę korzystać. Bo mi się wyładowała i muszę czekać, aż cooldown mi się skończy. Dobra. Lecimy. Hop. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Let's go!
Co, co tyle liczysz?
Czekaj, dodasz mnie, dodasz mnie. O, mamy pierwszego widza. Wiesz, wiesz co się stało śmiesznego, Paweł Domagała?
No. No.
Że najpierw mi się pojawiła twoja wiadomość, <clears throat> a później mi się pojawiło, że mam jednego widza. Poczekaj. Dobra.
Co, co napisał?
<clears throat> Czy doda? Ojej, poczekaj, jaki był ten...
A jaki nick?
Yy, poczekaj, nie, ja, ja sobie na tele... wiem, na telefonie po prostu będę sobie jeszcze patrzeć yy, na live'a, żeby nie było. To na czat yy, nowość, moderator z yy, nick Paw, dobra, czekaj, już wpisuję. Yy, hop, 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 hop. Pod... <laughs> O nie, o nie, serio, czemu? Czemu? O, kto tam dołączył? Dzień dobry. Witam tego, kto się dołączył.
A jak nie tak, to spocony Maciuś dwa, okej. dwa, jeden, trzy, siedem, dobra. Yy, sześć, dziewięć. Yy, no to spocony Maciuś. Okay.
Co ty robisz teraz?
Wpisuję jego nick. Po...
Ale kogo?
No to ja widza.
Ty masz widza?
Czekaj. Spocony my a ci mm, Maciuś. Dobra. E, kolego, bo ja nie mogę cię znaleźć.
Znamy.
Napisz dokładnie cały nick. W sensie, wiesz, wszystkie wielkie litery, wszystkie symbole i... Bo przyznaję się, ciężko mi jest ciebie znaleźć.
Idziemy?
Poczekaj, bo wpisuję e, to. O, coś prostego.
Ale co?
No wpisuję jego nick. Wiesz, że ja nagrywam teraz i e, rozmawiam z widzami.
Jak, jak dodasz go,
I Pawelos dwadzieścia. Bo ja mam tu e, Pawelos, e, Pawelos e, czterdzieści dwa. Łokwa. Yy, ten dwadzieścia dwa. No dobra. Pawe, Pawelos. Dobra, dobra. Pawelos dwadzieścia dwa. Dobra. <clears throat> E, to się już czyta, ja ci wysyłam zapro i... Serio, surf, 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 a nie, dobra, ja mam surftable. Surfable. Glider. Kurde. Czekaj sekundkę, bo mam utrudnienia internetowe. Pawelos.
Uff. O, nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie. Eee, muszę chyba...
Dobra, Leon.
Po... No.
Muszę coś powiedzieć.
Co?
Wiesz, że to ja jestem.
Czekaj.
Chodź za mną, chodź, chodź, chodź.
Czekaj.
To ja jestem.
Nie, to, to nie ty. Ja, ja wiem, że to nie ty.
A to ja jestem.
Już, Pawelos, dodaję cię.
Ale to ja jestem.
Zamknij się.
Jak mogę ci to udowodnić?
Nie udowodnisz mi to.
Udowodnię, no to jak?
Mój ulubiony kolor. W sumie nie, bo to wiadomo.
Yy, jeśli ja napiszę.
Yy, pierwsze anime, jakie obejrzałem. Jeżeli na to odpowiesz, to... Jeżeli odpowiesz na to pytanie, czyli yy, moje... Kurwa, nienawidzę cię. Leon, nienawidzę cię. Po prostu ja cię nienawidzę. Dobra, a drugi anime, jakie obejrzałem.
Napisałem.
Co?
Napisałem.
A drugie, drugie.
Czekaj. Nie mówiłeś mi jakie drugie.
Serio ci nigdy nie mówię.
No nie.
A to... E, już ci mówię. Albo nie, nie mówię ci.
Możesz po tych kamieniach skakać.
Dobra, gram.
Po kamieniach możesz skakać.
<clears throat> Gramy w Detrana.
Dobra, to chodź.
Ja już jestem przy Detranie. Nice, easy. Easy. Musimy jakiegoś Detrana fajnego znaleźć. Easy. Niedobrze, lagi, lagi.
No czekaj.
Boże, jak mnie... Nienawidzę tego teleportowania, ale czasami jest przydatne. Nice. Uważaj na laserki. Easy, easy, easy. Uuu! Chciałem też powiedzieć już easy. A poczekaj, bo tu jest, mam dwóch widzów. Drugi widzów, który nie jest oszustwem, tak jak y, mój kolega, z którym gram. Weź no się odezwij coś, no chyba, że nie możesz to się nie, nie, to nie odzywaj się, no ale jakbyś mógł, to przynajmniej się przywitaj. Się...
O nie, bo tu jest... E, e, pomocy.
Pozdrawiam wszystkich nieoszukanych widzów. <laughs> Tak, czyli do, dobrze zrozumiałem.
Jeśli tobie.
Leon, dobrze zrozumiałeś. Ciebie w ogóle nie pozdrawiam.
Ej.
No ale ty jesteś oszukanym widzę. O kurde. To nie może być dobre. Muszę się stąd... O, Leon Wondi...
Śpi z...
<clears throat> Siorbrybkami. O, bo tu się napełnia ta woda.
No teraz zauważyłeś?
<clears throat> Tak, teraz to zauważyłem.
Co jest?
Przyszedł, przyszedłem.
Jak?
O! W mordę! Uważaj!
Skąd masz broń? Też chcę.
A nie wiem, zespełniła się po prostu. U. <clears throat>
A mogę ci zabić, czy nie?
Nie wiem. Ja.
Pierdzielę.
Daliśmy się nabrać na najgłupszą pułapkę ever. Biegnij, biegnij. Otworzyłem ci przejście.
Czekaj, czekaj. Czekaj. Easter egg, easter egg. Za drzwiami, za drzwiami jest easter egg. Czekaj. Czekaj. O.
Bierz. Let's go!
dwadzieścia jeden tysięcy expo.
U, nie bieg! Próbuj o, od razu się jakoś mega wybić, chciałam powiedzieć. Ale widzę, że już chyba wiesz czemu. O, bo to jeszcze o tego drugiego... Co my mamy? Łoch?
E, lawa się podnosi.
Nie.
Tak.
Nic się nie podnosi.
E, za chwilę zacznie się podnosić, zobaczysz. Musimy tam...
No nie! Serio?
Co?
Głupie lagi. No nie mogę nawet tam wejść. Boże, nagrywanie live'ów. <clears throat> Spróbuj nie spaść. Spróbuję. Jeżeli lagi mi na to pozwolą.
Ej, kto, ktoś tak napisał.
Ale że co?
Jestem.
No Boże! No Boże, nie mogę przez te głupie lagi się wspinać.
Chodź do jednego... Chodź na jednego d- rana.
Ale to jest tylko jeden. A, bo ty wyszedłeś. Ale wiesz, że inny detran w niczym nie pomoże.
Bo i tak będę mieć głupie lagi. Ty zdrajco, oszuście jeden. To co ja mogę z tobą teraz zrobić? Mogę to usunąć?
<laughs> Proszę, nie, nie! <laughs> Proszę.
No, więc wiesz, nie wolno takiego. Co ja tu mogę jeszcze...
<laughs> Ale rozśmieszyło cię?
O, mogę teraz ten... Yy, mogę zgłosić, usunąć albo tymczasowo wyciszyć.
Nie, proszę, weź.
Mogę też ukryć. A mogę też dodać moderatora. Na razie już nie będę się tym bawić. Dobra, dawaj jakąś... <clears throat> Na, na razie tylko usunąłem. O, ja mogę to...
Żartujesz.
Co?
Nie usunąłeś.
Nie, ja nie... Usunąłem, tylko może ty widzisz. <clears throat>
Ej, patrz jakiego mam skina.
O, nice. Hello.
Co? No nie! Proszę! O. To nie to.
A to jest jakiś defran? Ja chcę def...
Right foot creep, ooh, walking with that
Deathrun.
Co?
heater. Look around, stay low, make sure they don't see you.
No nie! To jest dopiero godzina dwudziesta trzecia.
Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater. The devil under your feet, on your way to see him.
Proszę cię, no!
Right foot creep, ooh, walking with that heater.
Czekaj.
Look around, stay low, make sure they don't see you.
No to widzowie, musi, musiałam usunąć tamto.
Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater. The devil under your feet, on your way to see him.
Dobra, przeglądajmy sobie karnet bojowy. Teraz zauważyłem, że prawie w ogóle nie ma tych piosenek. Jest jedna, druga. Tylko dwie piosenki, tylko dwie muzyki w karnecie bojowym.
Nara.
Jak to nara?
No muszę kończyć.
O, ty jeden niedobry. Ty oszuście jeden. Ja, ja dla ciebie tutaj, ja tu dla ciebie opuszczam live, a ty uciekasz.
A. To widzowie, mnie tu nie było. Jakby co, mojego kanału tu nie ma. Czekaj, ja mogę... O, dobra. <sighs> Krótki live. No, miałem zamiar coś dłuższego zrobić. Może jutro zrobię live na Wielkanocnego. Na razie wracam po krótkiej przerwie. Yy. No, co ja mogę zrobić? Zatrzymuję i papa, narka. Nara. No, dobra.